Sal Paradise. Arkadiusz, Damian, Patryk i Horacy to nie są imiona dla pisarzy. Mężczyźni nie noszą takich imion. Więc siedzieliśmy w moim ogródku, kiedy nowa lokatorka domu naprzeciwko zaczęła w końcu wyładowywać swój skromny dobytek z czarnej furgonetki. W poniedziałki przyjeżdżały do naszego miasteczka czarne furgonetki, z których wysiadały nowe lokatorki domów postawionych po to, by zasiedlały je nowe lokatorki. Po raz pierwszy witaliśmy nową lokatorkę, siedząc w moim ogródku. Pozostali mieli już swoje lokatorki z naprzeciwka, ja nie miałem. Trzy miesiące czekałem na tę chwilę. Nasze miasteczko postawiono za rządowe pieniądze, ponieważ w dużych miastach było za dużo pisarzy. Rząd postanowił zaradzić jakoś tej sytuacji, więc postawił tysiąc domów w tysiąc godzin. Okoliczna ludność dorobiła sobie przy tej okazji, bo marihuana jakoś tego roku nie obrodziła i zanosiło się na ciężką zimę. Z niewiadomych powodów Ministerstwo Kultury do dzisiaj nie rozstrzygnęło konkursu na nazwę tej miejscowości. W naszych dowodach osobistych nadal figurowały nazwy dużych miast, w których formalnie nadal było za dużo pisarzy. Zaproponowałem Sztokholm, ale doradcy ministra z Krakowa nie zgodzili się. Doradcom z kilku innych miast mój pomysł nawet przypadł do gustu, ale momentalnie nominowano ich do Nike, zmuszono do przeniesienia się do stolicy i usunięto z grona doradców. Nowa lokatorka bardzo mi się spodobała. Louise Brooks i Izabela Rossellini w jednej, w czarnych ciuchach. Lee spojrzał na mnie wzrokiem starego byka. Sal, dobrze wiesz, że to nie laska jest, rzekł, kiedy już się napatrzył. Nie laska aż huczy. Mam nadzieję, że cię w tym roku nominują do Nike, powiedziałem przez zaciśnięte zęby. Dla pisarza z takim zmysłem obserwacji to miasto jest już za małe. Lee zamilkł. Podniósł się z plastikowego krzesła i ruszył w kierunku swojego domu, tradycyjnie zawadzając o bar. Chyba za mocno mu dowaliłem, ale sam o to prosił. W naszym miasteczku mogli mieszkać tylko ci pisarze, którzy nie byli nominowani. Nominowany mieszkaniec naszego miasteczka musiał się spakować tuż po ogłoszeniu nominacji i najszybszym transportem walić na Warszawę. Parę dni później spotkałem nową lokatorkę w sklepie na rogu. Dzień dobry, powiedziałem. Dzień dobry, powiedziała. Dobrze idzie, pomyślałem. I zamarłem. Do sklepu wszedł pijany stary byk Lee, który zaczął zachowywać się gorzej niż pijany stary byk Lee. Na początek zaczął wąchać nową lokatorkę. Bezwiednie sięgnąłem po gazetę wyborczą i rozłożyłem ją, żeby jak najdokładniej zasłonić się przed wzrokiem mojej wielkiej miłości. Traf chciał, że na kulturze mi się otworzyła. On nadal wąchał, a ja wciąż czytałem. Sprzedawca nic nie widział, bo wyszedł na zaplecze po moje ulubione papierosy. Przeczytałem, złożyłem gazetkę, gazetę i całkiem normalnie podszedłem do starego byka Lee. Zostałeś nominowany do Nike, powiedział. Przykro mi. Lee zamilkł, kupił egzemplarz wyborczej na pamiątkę i wyszedł ze sklepu.